O emeryturze Krzysztofa Cugowskiego i problemach prawnych Donalda Trumpa. Zapraszam na Flesz Muzyczny, Agnieszka Postrzygacz. Zaczynamy. Zespół Budka Suflera oficjalnie zakończył już swoją działalność. Mimo to lider grupy Krzysztof Cugowski nie może sobie pozwolić na odpoczynek. Artysta wyznał w rozmowie z Super Expressem, że będzie otrzymywał bardzo niską emeryturę. Będę musiał pracować aż do śmierci, zapowiada muzyk, który po 45 latach nieprzerwanej pracy w jednym z najpopularniejszych polskich zespołów będzie dostawał od państwa 570 zł. Chociaż Cugowski jest oburzony taką sytuacją, jego fani mają powody do radości. Niedawno ukazał się solowy krążek wokalisty Przebudzenie, a oprócz tego artysta ciągle angażuje się w inne muzyczne projekty. Cugowski nie jest jedynym wokalistą z tak niską emeryturą. Maryla Rodowicz otrzymuje od państwa 1000 zł, a Michał Wiśniewski będzie dostawał 36 zł. Donald Trump może mieć kłopoty z prawem. Wszystko przez to, że jest fanem Aerosmith i postanowił wykorzystać w swojej kampanii prezydenckiej legendarny utwór Dream On zespołu Stevena Tylera. Słynny wokalista nie docenił jednak wsparcia polityka i zagroził mu pozwem. Trump nie ma pozwolenia na to, aby wykorzystywać Dream On ani jakikolwiek inny utwór naszego klienta w kampanii, ponieważ ludzie mogą pomyśleć, że Steven Tyler udziela poparcia panu Trumpowi. Takie oświadczenie wystosowali prawnicy wokalisty. Donald Trump nie skomentował jeszcze sprawy. Zespół Foo Fighters z Dave'em Grohlem na czele wystąpi w Polsce. Grupa zagra koncert w krakowskiej Tauron Arenie 9 listopada. Szczegóły w serwisie Onet Muzyka, a my widzimy się już wkrótce w kolejnych fleszach.